Witam Państwa we wtorek, 14 lipca. Karolina Czereda. Czas rozpocząć wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach rondo i McDonald's na Moniuszki, nowe mieszkania i restauracja obok skarbówki, fałszywy alarm w banku, po ile fasolka, czyli wizyta na targowisku, ratusz zatrudni podinspektora, wakacyjna przerwa wypożyczalni sprzętu i bezpłatne szczepienia przeciw grypie dla seniorów. Znamy kolejne plany inwestycyjne starostwa. Chcą wybudować rondo na jednym z najbardziej kolizyjnych skrzyżowań w Żarach. Mowa o skrzyżowaniu Moniuszki z Lotników. Jest też szansa, że powstanie tam restauracja McDonald's.
Powiat przymierza się do budowy ronda na ulicy Moniuszki w Żarach. Skrzyżowanie tej ulicy z ulicą Lotników jest jednym z najniebezpieczniejszych w mieście. Nie zaczną jednak, dopóki nie skończą Alei Wojska Polskiego. Tym razem jednak starosta zamierza solidnie przygotować się do nowej inwestycji. Chce uniknąć niepotrzebnych przepychanek i zmian w projekcie w ostatniej chwili.
Zaczęliśmy od wizualizacji, od spotkań też z władzami miasta, ale również z właścicielami tutaj posesji wzdłuż tej drogi. No po to, żeby tą drogę już przygotować, wykonać raz, a dobrze, żeby do niej nie wracać.
Jeśli na Moniuszki powstanie rondo, zjazdy i parkingi, właściciel pobliskiego terenu zadeklarował wybudowanie w tym miejscu McDonalda.
Myślę, że dla dobra mieszkańców i też by parę miejsc pracy się znalazło. Może nie parę, może więcej.
W tej chwili starosta dysponuje wstępną wizualizacją nowego ronda. To idealny czas na wnoszenie propozycji i sugestii do projektu, który powstanie pod koniec roku.
Gdzieś ten projekt wyłożymy, może w gazecie regionalnej, może gdzieś do konsultacji, żeby jeszcze ktoś, jak ma jakieś pomysły, żeby zareagować i żeby nie było bubli. Na te uwagi czekamy. No, indywidualni mieszkańcy niekiedy mają ciekawsze pomysły niż biura projektowe.
Na uwagi mieszkańców starostwo czeka już dzisiaj, ale przebudowa skrzyżowania rozpocznie się najwcześniej za 1,5 roku. Firma MJ inwestuje w centrum Żar. Trwa budowa trzypiętrowego budynku usługowo-handlowo-mieszkalnego przy ulicy Osadników Wojskowych. Obiekt będzie miał 4 kondygnacje, to w sumie ponad 1200 m2 powierzchni użytkowej. W planach jest m.in. restauracja z tarasem widokowym, a na najwyższym piętrze kilka mieszkań.
Są to trzy mieszkania, dwa o powierzchni 60 m2, jedno o powierzchni 40 m2.
Na uwagę zasługuje fakt dostosowania naszego obiektu dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Z jednej strony jest to winda, która znajduje się wewnątrz, która umożliwi niepełnosprawnym poruszanie się wewnątrz obiektu, a także bezprogowe wejścia.
Planowany termin zakończenia inwestycji to 31 grudnia. Jeszcze w tym roku firma MJ planuje rozpocząć podobną budowę na sąsiedniej działce. Przy niej zaplanowano stworzenie zacisznego, ogólnie dostępnego terenu rekreacyjnego. Dzisiaj do Banku Zachodniego przy ulicy Wrocławskiej alarm pożarowy przywołał żarskich strażaków. Wóz na sygnale podjechał pod główne wejście banku. Wszystko wydarzyło się około godziny 11. System monitoringu żarskich banków, którym dysponuje Straż Pożarna, wyraźnie sygnalizował, że w banku powstało zagrożenie pożarowe. Na szczęście okazało się, że to fałszywy alarm. Powodem były prowadzone na miejscu prace konserwatorskie. Najwyraźniej powstało małe zadymienie, które dotarło do czujnika. Podobne zdarzenie miało miejsce kilka miesięcy temu w tym samym banku. Wtedy również interweniowała straż, ale pożaru nie było.
Porzeczki, jagody, wiśnie i kukurydzę. Wszystkie te pyszności możemy kupić na targowisku. A ile za nie zapłacimy? Odpowiedź w materiale. Poranna ulewa najwyraźniej zniechęciła sprzedawców do wystawienia swoich stoisk na żarskim targowisku. Rano, jak widać, tłumów dziś nie było.
Najchętniej mieszkańcy Żar kupują pomidory malinowe i ogórek gruntowy. I z owoców maliny i wiśnie, nie?
A proszę mi powiedzieć, fasolka teraz, kiedy ona będzie tania tak naprawdę?
Tak około 2 tygodni może, bo już się pokazała, także 2 tygodnie i będzie tańsza niż jest teraz, tak? Bo to już szklarniowa jest fasola, nie?
Warzywa i owoce.
Często tu pan się pojawia?
Tak, w każdy wtorek i piątek.
Co ja kupuję? Kupuję pomidory, jabłka, kawa i tak dalej.
Targowisko to nie tylko owoce i warzywa, to również swojski ser, masło i miód. Mały słoiczek miodu lipowego lub wielokwiatowego kupimy za 12 zł. Akacjowy jest o złotówkę droższy. W jakim celu kupuje się ten pyłek pszczeli?
To jest na odporność, to się pije na wiosnę i jesienią się powinno najlepiej, ale cały czas biorą i to piją. Także to Tak, z wodą, bo ja osobiście to wolę na sucho, ale to wszyscy z wodą, tam z miodu łyżeczkę można dać do tego, to zależy, nie?
Z wodą, tak? No właśnie, a jaki teraz miód warto kupić? Teraz
No w tej chwili to najlepiej za lipą pytają, lipowy. No ale jest i wielokwiat, i akacjowy, i rzepakowy, no wszystkie schodzą, tylko teraz w tej chwili to już za lipowy.
A pani ulubiony jest jaki?
Mój?
Wielokwiat.
Spadła cena kalafiora, dziś kosztował tylko złoty 80. Nieco tańsza niż w ubiegłym tygodniu jest też fasolka szparagowa. Za kilogram zapłacimy 6 zł 50 groszy. Woreczek bobu był za 4,50. Pomidory bez zmian. Za kilogram malinowych musimy zapłacić 5,50, za zwykłe prawie 3 zł. Ogórki i cebulę nadal kupimy za 3 zł, a ziemniaki za złotówkę. Kolba kukurydzy kosztowała dziś złoty 50. Owoców coraz więcej. Kilogram czarnej porzeczki kosztuje 4,90, czerwonej 5,50. Wiśnie były dziś po 5 zł, a kilogram czereśni kosztował 11 zł. Smacznego! Praca w żarskim magistracie. Ratusz poszukuje podinspektora w Wydziale Spraw Społecznych. Wymagane jest wykształcenie wyższe, niekaralność i nieposzlakowana opinia. Dodatkowo co najmniej dwuletni staż pracy, ogólna znajomość przepisów prawa, głównie ustawy o samorządzie gminnym, ustawy o pracownikach samorządowych, o opiece nad dziećmi do lat 3, Karty Dużej Rodziny i kodeksu postępowania administracyjnego. Wymagana jest również komunikatywność, otwartość w kontaktach z interesantami, dyspozycyjność, rzetelność, systematyczność w działaniu, wysoka kultura osobista i umiejętność obsługi komputera. Podinspektor w Wydziale Spraw Społecznych będzie odpowiedzialny m.in. za prowadzenie rejestracji i nadzoru nad żłobkami i klubami dziecięcymi, prowadzenie spraw związanych z promocją zdrowia i współdziałanie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. CV wraz z dokumentami należy składać do 20 lipca osobiście w sekretariacie urzędu lub przesyłać listownie. W sprawie naboru informacji udziela zastępca naczelnika Wydziału Spraw Społecznych Iwona Kubiak. Numer telefonu 68 470 83 93. Od jutra nie wypożyczysz wózka ani kul. Wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Żarach od jutra, czyli od 15 lipca, będzie nieczynna. Biuro wypożyczalni, które mieści się przy ulicy Bohaterów Getta 19, ponownie otworzy swoje drzwi od 29 lipca. Przypomnijmy, sprzęt rehabilitacyjny bezpłatnie wypożyczać mogą tam mieszkańcy Żar, którzy dostarczą do wypożyczalni odpowiednie zaświadczenie lekarskie ze wskazaniem do korzystania z konkretnego sprzętu lub urządzenia pomocniczego. Od września rusza w Żarach akcja bezpłatnych szczepień przeciwko grypie. Skorzystać z nich będą mogli mieszkańcy, którzy ukończyli 65 rok życia. Szczepienia wykonywać będzie od 1 września do 15 listopada prywatne Centrum Medyczne Eskulap w Żarach przy ulicy Moniuszki.
Już teraz chętni na szczepienia mogą zgłaszać się do przychodni. Udział w programie uzależniony będzie od kolejności zgłoszenia. Szczepienia finansuje miasto. Szczegóły pod numerem telefonu 68 470 83 85.
Znów głośno o naszych rajdowcach. W miniony weekend z powodzeniem wystartowali w 36. rajdzie Polskie Safari w Warszawie. To najstarszy rajd rozgrywany w naszym kraju. Rywalizację sportowcy rozpoczęli w piątek. Wystartowali spod Centrum Olimpijskim. Później przenieśli się na poligon w Rembertowie, by zakończyć rajd w niedzielę pod Pałacem Kultury i Nauki. Drugie miejsce w klasyfikacji generalnej zajął jadący Hummerem duet ze Szprotawy Piotr Białkowski, Bartosz Momot. To kolejny udany rajd w wykonaniu naszych zawodników. Na 14. miejscu zameldował się Robert Kufel z pilotem Danielem Dymurskim. W swojej klasie T2 Kufel jeżdżący Nissanem Navarą uplasował się na 5. miejscu. W kategorii kładów trzecie miejsce zajął Maciej Albin Albinowski. W rajdzie wystartowała rekordowa ilość załóg, bo aż 90.
Ela Szakała, witam widzów z telewizji regionalnej. Pogoda w środę nie będzie wymarzona. Pochmurna aura sprawi, że możemy czuć się przygnębieni. Zapraszam na prognozę.
Środa będzie pochmurna z niewielkimi przejaśnieniami. Prognozowane są umiarkowane opady deszczu w Żarach, Szprotawie i Gubinie. Termometry wskazują do 22 stopni Celsjusza. Ciśnienie wyniesie 1021 hektopaskali. Wiatr powieje z zachodu. W porywach osiągnie do 40 km na godzinę.
W środę 15 lipca imieniny obchodzą Roxana i Włodzimierz. Solenizantom życzymy dużo zdrowia oraz spełnienia marzeń, a Państwu miłego dnia. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Jakub Wojtaszek.
W wiadomościach to wszystko. Teraz czas na program Rozmowa. Dziś z Grzegorzem Krzemińskim, sędzią Sądu Rejonowego w Żarach, o zmianach w prawie karnym. Polecam. Następnie wiadomości z Żarskiego Ratusza. A ja dziękuję już Państwu za wspólnie spędzony czas. Życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia jutro.